Siemano widzowie.
Siemano.
Chciałem powiedzieć, że kurwa jesteśmy napierdoleni.
Trochę się najebaliśmy.
I kurwa ten człowiek mi utopił kurwa słuchawki, ja, a ja se czapkę upierdoliłem.
Utopiłem, utopiłem mu słuchawki w rzece, no ale co?
No. <laughs> I widzowie, powiem wam tak, pierdoli mnie to, co się nagrywa.
No co?
No naprawdę.
Le lekko jesteśmy napierdoleni, ale, ale wali nas to i...
<laughs> Mam to w chuju. <laughs> I nagrywamy, kurwa, jest godzina dwudziesta druga.
I wyszło nowe ŁATWOGANG, wróciliśmy właśnie napierdoleni od koleżanki i kurwa na nagrywamy.
No. No i chuj, się kręci hip-hop.
Dobra, start!
Wokół są moi ludzie.
Kurwa, za głośno jest, kurwa, człowieku, trzeba przyciszyć.
Nie, to tu YouTube ciszy.
Nie, tu trzeba przyciszyć, o.
Tu YouTube ciszę. O, teraz działa.
O.
Wokół są moi ludzie, także nie bawię się w disy. Szanse nie były.
Nie, bo będzie mikrofon z pizdy.
O! Nawiązanie!
Czekaj, czekaj, będzie mikrofon z cipy.
Nawiązanie jest już. Nawiązanie jest już. Wokół są moi ludzie, czyli nie bawię się w disy.
Dobra, graj.
Yy, czekaj, z czego to jest?
Nie wiem, kurwa.
Czekaj, bo widzowie, żebyście wiedzieli, że wiem, że to jest nawiązanie. Wokół są moi ludzie, czyli nie bawię się w disy. Wychowaliśmy się w dziczy chyba potem jest. Yy, to jest nawiązanie do czegoś, ale nie pamiętam do czego, bo jestem napierdolony.
Do chuja. Do
Wokół są moi ludzie, także nie bawię się w disy. Szanse nie były równe, wychowaliśmy się w dziczy.
Mówiłem?
Skurwielu nic nie mówię, no bo oceniam cię w ciszy. Ale idziemy w górę, tak jak końcowe
Ty, z czego to jest, kurwa?
Nie wiem.
Wokół są moi ludzie, czyli nie baw się w disy. Bo, bo oceniam cię w ciszy. Z czego to jest, kurwa? Mów mi szybko, bo będzie na reakcji.
Dobra, no to się nagrywa i tak.
Z czego to kurwa jest?
Za późno.
Nie wiem.
napisy. Kończy się film, dla ciebie już kończy się film. Kończy się film, dla ciebie już kończy się film. Kończy się film, dla ciebie już kończy się film. Kończy się film, dla ciebie już kończy się film.
Kończy się film, wczoraj było wczoraj, ale dziś jest dziś.
O!
I dzisiaj jest pora już wyjść.
O czym mnie rażni?
Twoja młoda miss chciała mi ściągać jeans. Robimy ruchy, krę, krę, kręcą się dupy jak kurczaki z rożna.
Ej, no to jest ta sama nuta, ty! Kręcą się dupy jak kurczaki z rożna. No ja to znam, kurwa. Tylko nie wiem, skąd oni to wzięli.
No co to jest?
To jest w ogóle ŁATWOGANG X Alberto, kurwa, na ficie. Człowieku, to jest pojebane, kurwa, że człowieku ziomek z TikToka ziomek z TikToka nagrał, kurwa, człowieku TikToki, nagrywał i teraz nagrywa z Alberto i dał Boxdelowi do podpisu.
Albo strollował. Albo strollował. Pierdolisz.
Pojebane.
Pierdolisz.
A miss chciała mi ściągać jeans. Robimy ruchy, krę, krę, kręcą się dupy jak kurczaki z rożna.
Patrz, człowieku, jak...
Ka każdy tutaj chce
Patrz, jak ten ziomek wygląda, nie? Do Alberto i kurwa on nagrywa z nim feat, nie? To jest pojebane.
Pierdolisz.
mnie przyczuć jak bonsai.
Daj mi wódkę.
Popek monster to mój fryzjer.
Cio.
Jak już plony, no to żyzne. Robię forsę, robię biznes. Prawdziwy biznes, wjeżdżamy im ślizgiem pod nogi. Mój ziomek się w moet porobi do klocka ten klocek jak Kobe.
Mnie to pierdoli osobiście.
Nie damy ci poczuć pieniędzy, jakbyś znowu przechodził mordo pierdolony COVID. W lobby dwóch poważnych panów. Masz problem, to pisz na Ciechanów. Szafa pełna nawaru i ostre narzędzia, połyski metalu. Zacząłem na klatce jak J J, ciężary na klatce jak A J. Teraz każdy mój dzień to jest payday.
Pozdrawiam YouTube.
Broń w dłoni jakbym wcisnął F pięć. Zacząłem na klatce jak J J, ciężary na klatce jak A J. Teraz każdy mój dzień to jest payday. Broń w dłoni jak...
Wokół są moi ludzie, także nie bawię się w
Pionę zbijają, kurwa, jak równi zrównać.
To my też.
disy. Szanse nie były równe, wychowaliśmy się w dziczy. Skurwielu nic nie mówię, no bo oceniam cię w ciszy. Ale idziemy w górę, tak jak końcowe napisy. Kończy się film, dla ciebie już kończy się film. Kończy się film, dla ciebie już kończy się film. Kończy się film, dla ciebie już kończy się film. Kończy się film,
Chłopie, ale że namówili Alberto do tego, to jestem zdziwiony.
dla ciebie już kończy się film.
Siedzę z karkami, jakbym robił w rzeźni. Na chacie ekipa, a nie jakieś Gen Z. Ktoś chce się przyczepić, jakby to był kemping. Jak padam na klepę, no to tylko Pettis.
Skurwysyny życie to nie film, a ja nie gram w nim roli jak Will Smith. Jestem jej marzeniem jak Jim. Dziko zakładaj spodnie, to nie piknik. Wylewam alkohol jak płyn. Jadę na jednym kole jak Meek Mill. Wysztywni kurwa jak w dupie kij. Karabin, my to młode wilki. Wjeżdżamy w towar na rejon.
Nawet dobre, kurwa.
Znowu to może się skończyć aferą. Ona ma cycki jak melon, usta jak miód, umazane nos kredą. Jadą na sygnale pały, patrzą na nas, mamy na sobie dress code. Stoję nocą w okularach, banda dymie blueberry joint. Joint.
Kurwa, no. Jestem, kurwa, zdziwiony, że Alberto nagrał z ŁATWOGANG i że ŁATWOGANG nagrał z Alberto, tak szczerze. Jestem, kurwa, zdziwiony.
No mnie to wszystko pierdoli.
My musimy, człowieku, nagrywać na jebanie, kurwa, bo nam to lepiej wchodzi w ogóle, stary.
<laughs> Jak chuj to mam.
Eee, no co, no i koniec reakcji. <laughs> Jesteśmy napierdoleni w trzy pizdy i nagrywaliśmy reakcję.
<laughs> Pozdrawiam.
GARBACI.
O, nie, nie. Subskrypcja, dzwoneczek, udostępniajcie, Instagram w opisie.
Sub... I udostępnienie. Najebani.
No i oni.
GARBACI. Ła! <laughs> Pierdolę, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Kolejna reakcja za nami.
Wytrzymaj to.
No to ładnie.
Zacznij.